Baronski kanał OnlyGames kropka p l, witajcie w strefie retro, w której omówimy sobie dzisiaj jeden z platformowych hitów lat dziewięćdziesiątych. Kilka lat temu podejmowałem już temat Donkey Kong Country Studia Rare, a tym razem wrócę z wami do części drugiej, która w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku ukazała się na Super Nintendo. W czasie, gdy na rynku mieliśmy już PlayStation firmy Sony, która zachwycała wszystkich trójwymiarową oprawą, Diddy's Kong Quest był przedłużeniem życia S N E S-a i pozwalał użytkownikom konsoli Wielkiego N umilić sobie czas oczekiwania na Nintendo sześćdziesiąt cztery. Czy jednak druga odsłona Donkey Kong Country broni się po latach? Za chwilę się przekonacie. Donkey Kong Country dwa Diddy's Kong Quest był typowym sequelem megahitu z dziewięćdziesiątego czwartego roku. Fani po niemalże perfekcyjnej części pierwszej czekali w sumie na więcej tego samego i to dostali. Twórcy podjęli jednak ryzykowną decyzję, która prawdopodobnie dzisiaj już by nie przeszła, i wyrzucili z gry głównego bohatera, czyli samego Donkey Konga. Został tylko znany z jedynki Diddy, do którego dołączyła jego narzeczona, czyli Dixie. Zerwany został zatem duet wolnego, silnego z mniejszym, zwinniejszym, bo obie grywalne w części drugiej postacie były tak naprawdę podobne do siebie. Różnica była tylko taka, że Dixie dysponowała długim warkoczem, dzięki któremu mogła szybować dalej niż Diddy i tym samym przemierzanie nią poziomów było łatwiejszym zadaniem. Co ciekawe, jeden z twórców przyznał po latach, że nie było to zaplanowane od samego początku procesu tworzenia i wyszło w zasadzie przypadkiem. Dlatego też poziomy są tak skonstruowane, że wszystkie miejsca są możliwe do osiągnięcia każdą z postaci. Ludzie z Rare w Diddy's Kong Quest wykorzystali wiele pomysłów, które nie zostały uwzględnione w oryginale. Zależało im, żeby poziomy tematycznie różniły się od części pierwszej i rzeczywiście to się udało. Brakuje tu typowej dla jedynki dżungli, a wiele etapów kręci się wokół pirackich klimatów. Oprócz tego mamy między innymi bagna, przemierzanie zamku, wesołego miasteczka czy wielkiego ula, a to przecież zupełnie inne lokacje niż umieszczone w pierwszej części platformowe standardy. Wprowadzono też kilka kosmetycznych zmian, które usprawniały gameplay. Dla przykładu w jedynce zawsze poruszaliśmy się z lewej do prawej, a w dwójce część poziomów biegnie do góry lub mamy czasówki, w których trzeba jak najszybciej pędzić przed siebie. Uatrakcyjniono też bonusy, które w pierwszej części nie były niczym specjalnym, a tymczasem tutaj zawsze mamy do zaliczenia jakąś minigierkę. Czasami trzeba zebrać określoną liczbę gwiazdek, innym razem pokonać kilkunastu przeciwników, czy znaleźć ukryty przez twórców przedmiot.
Nowością są też specjalne beczki z wizerunkiem zwierzaka, które transformują naszych bohaterów w określoną postać. Nie tylko zatem dosiadamy nosorożca, jak w pierwszej części, ale też od czasu do czasu wcielamy się w niego bezpośrednio. To ciekawa zmiana, bo każdy ze zwierzaków ma swój oddzielny zestaw ruchów, a niektóre z nich dostały nawet do odegrania tak istotną rolę, jak walka z bossem. Moim zdaniem wzbogaciło to rozgrywkę i uczyniło ją jeszcze bardziej różnorodną. Jak w Donkey Kong Country dwa gra się po latach? Muszę przyznać, że świetnie, a prerenderowana oprawa graficzna, która tak zachwycała w dziewięćdziesiątym piątym roku użytkowników szesnastobitowej konsoli, prezentuje się ładnie nawet dzisiaj. To, co zachwyca najbardziej, to jednak design poziomów, bo tutaj specjaliści z Rare wykonali kawał naprawdę dobrej roboty. Wszystkie etapy toną od różnego rodzaju bonusów, znajdziek i ukrytych sekcji, a warto się starać, bo na najlepszych czeka ukryta lokacja z kilkoma poziomami, która przetestuje umiejętności każdego fana platformówek. Dodajcie do tego świetne podkłady muzyczne z kilkoma naprawdę klimatycznymi utworami i dostaniecie tytuł, który pod względem oprawy bardzo przyzwoicie się zestarzał. We mnie niektóre utwory przywołują świetne wspomnienia i z przyjemnością odpalam grę choćby po to, żeby ich posłuchać i przypomnieć sobie stare, dobre czasy. Jeśli z Diddy's Kong Quest nigdy nie mieliście do czynienia, zdecydowanie powinniście dać mu szansę. Uważajcie jednak na jeden drobny detal. Gra jest trudna, naprawdę trudna. To nie jest poziom trudności, do jakiego zostaliśmy przyzwyczajeni w ostatnich latach. Twórcy nieźle dorzucili do pieca i już druga duża lokacja spowoduje, że co niektórzy będą zapewne zgrzytać zębami. Nagromadzenie różnego rodzaju przeszkadzajek i pułapek jest momentami tak duże, że może przyprawić o zawrót głowy, a przecież nie da się tu sejwować w trakcie przechodzenia poziomu. Podobnie walki z bossami. W tej grze są rzeczywiście tym, czym powinny być, czyli morderczą walką o przetrwanie i niektóre z nich będziecie powtarzać po kilkadziesiąt razy. Zaręczam wam. Mnie to nie odrzuca, bo lubię wyzwania w grach platformowych, ale co u bardziej wrażliwych z was skończy się zapewne na salwach wiązanek rzucanych w powietrze. Miejcie to więc na uwadze. Choć Diddy's Kong Quest był typowym sequelem pierwszej części, nie oznacza to, że wypadł blado. Wręcz przeciwnie, gra bez problemu obroniła się usprawnionym gameplayem i broni się także dzisiaj po ponad dwóch dekadach od swojej premiery.
Jeśli jesteście fanami platformówek, nie powinniście odpuścić hitu Rare, bo to jeden z najlepszych przedstawicieli gatunku na szesnastobitowej konsoli Nintendo. Warto dodać, że obecnie gra jest dostępna poprzez Virtual Console, czyli platformę sieciową Nintendo, natomiast z wydań retro dostępna jest też konwersja na Game Boya Advance, ale jeśli mam być szczery, najlepiej prezentuje się oryginał z Super Nintendo. Podsumowując, jeśli lubicie gry platformowe, Donkey Kong Country dwa obowiązkowo powinien stanąć na waszej półce. Jak zwykle zachęcam Was do komentowania. Dajcie znać, jak wspominacie drugą część Donkey Kong Country i czy to również dla Was jedna z kultowych gier szesnastobitowej ery. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia już niebawem w kolejnych materiałach na kanale only games kropka p l.